Cześć! Trawa pampasowa, cortaderia po łacinie, piękna trawa ozdobna o wielkich kwiatostanach, niezwykle zyskująca popularność w Polsce. Niestety dosyć wymagająca i dzisiaj Wam opowiem, jak sprawić, aby trawa pampasowa przede wszystkim Wam przezimowała, jak ją nawozić, jak ją okrywać, jak pomagać jej w tym, aby pięknie zakwitła, co z nią zrobić i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli Was interesuje tylko dany temat, to zobaczcie w tabelce, przewincie do danego czasu, aby dowiedzieć się tylko o danym temacie, a my lecimy z tematem. Króciutka charakterystyka samej trawy pampasowej dla osób e, niedoświadczonych. Jest to roślina, która swoją nazwę zawdzięcza rejonowi w Ameryce Południowej, Pampie, e, z której pochodzi. Trawa pampasowa jest rośliną, która może osiągnąć od metra w takich mniejszych odmianach do nawet dwóch metrów, dwóch i pół z kwiatostanami. Mamy dużo odmian trawy pampasowej, od czysto białej white plume po różową rozę i różne, różne wielkościowo, kolorystycznie inne odmiany. Nie dajcie się tylko zwieść, nie ma czarnej trawy pampasowej, to jest fake i oszustwo, nie kupujcie jej. Trawa pampasowa nadaje się przede wszystkim na jakieś skalniaki, na rabaty, na szpalery, na nasadzenia przy ogrodzeniach. Fantastycznie wygląda w donicy, bo jak najbardziej można ją uprawiać w donicy, a kwiatostany można ciąć, żeby zimą cieszyły nas oko w domu. Cortaderia to roślina o umiarkowanych wymaganiach. Przede wszystkim co musimy jej zapewnić, to słońce. Trawa pampasowa kocha słońce, potrzebuje słońca. Jeśli posadzimy ją w cieniu, zupełnie nie urośnie, kaput. Jeżeli w półcieniu urośnie, będzie słabiej rosnąć, z kwitnieniem może być problem, natomiast jak najbardziej powinna sobie poradzić. Drugim czynnikiem to gleba. Przede wszystkim przepuszczalna, żyzna, bogata w minerały czy składniki pokarmowe. Fajnie dać jej jakąś dobrą glebę. I największy błąd, jaki popełniają młodzi ogrodnicy, mniej doświadczeni, albo ci, którzy kupili trawę pampasową i oni nie przeczytali, trawa pampasowa i jej podlewanie. Dosyć wymagające, jeśli o to chodzi, ale nie po to, że musimy codziennie chodzić z konewką. To jest dosyć skomplikowane, także bierzcie notes i notujcie. Trawa pampasowa lubi wilgotną glebę. Wilgotną, ale nie mokrą, nie stojącą, nienawidzi stać w wodzie. Także przede wszystkim będziemy musieli wykonać spory drenaż. A teraz przechodzimy do sadzenia, gdzie Wam to wszystko pokażę. Niestety przerwało mi się nagrywanie i wszystko muszę nagrywać od nowa, dlatego już tutaj jest drenaż z keramzytu. Możecie wykorzystać cokolwiek, co posłuży nam za, yy, za drenaż. Może to być cokolwiek, kamienie, żwir, keramzyt, a nawet słyszałem, że potłuczone szklanki jak najbardziej dają radę.
Trawę pampaso-, pampasową możemy posadzić w lekkiej górce, tak aby pomóc jej przezimować, ale nie powinno to być wymagające, jeśli mamy osłoniony teren jak tutaj. Warto ją właśnie w takich terenach, e, sadzić, aby, aby miała łatwiej zimą. Warto, e, też dać jej troszeczkę w, wokół lepszej gleby, tak aby miała dobry start. Też oczywiście, e, ją podlewamy zaraz po posadzeniu, tak aby dobrze nam się przyjęła. A dlaczego, e, sadzimy sadzonki, a nie siejemy? Jest to bardzo proste, ponieważ, e, taka, e, siewka, e, po pierwsze może zakwitnąć dopiero po kilku dobrych latach, a tak naprawdę może zakwitnąć nigdy, ponieważ ma, y, trawa pampasowa to roślina dwupienna. Mamy okazy męskie i żeńskie. Męskie nie kwitną, a żeńskie tworzą piękne kwiatostany i siewek tak naprawdę nie wiemy, co nam wyrośnie. A taka sadzonka zawsze jest uprawiana w formie, e, żeńskiej. Po posadzeniu takiej trawy pampasowej przychodzi takie pytanie, jak ją nawozić? Otóż wszystkimi nawozami mineralnymi. Trawa pampasowa świetnie sobie radzi właśnie z takimi, e, preparatami. E, nie wymaga jakichś oprysków na szkodniki czy choroby. Jest to roślina, która raczej nie ma z tym problemu. Zazwyczaj jeśli coś się pojawia, to jest jakiś grzyb, który łatwo jakimś jednym opryskiem, e, łatwo, e, pokonać. Przejdźmy do najbardziej drażliwego tematu, jeśli chodzi o trawę pampasową, mianowicie zimowanie. Oczywiście zimowanie trawy pampasowej nie należy do najłatwiejszych, e, najłatwiejszych na świecie, natomiast jest to możliwe. Przede wszystkim, e, najpierw musimy ją podlać. E, nie obficie, ale tak, żeby poczuła, że ma wsparcie. Jeżeli mamy dosyć wysoką tą trawę pampasową, możemy ją ściąć na pół metra, na metr, tak aby łatwiej nam później było przykryć ją jakąś agrowłókniną. Następnie związujemy chochoły. Po prostu bierzemy boczne źdźbła i ją związujemy wokoło. Nie boimy się ją połamać, to jest trawa, ona sobie poradzi. Następnie tutaj system korzeniowy wokoło rozstawiamy grubą warstwą jakiegoś, jakiejś ściółki z pędów sosny, świerka, coś takiego, aby tutaj zabezpieczyło nam ziemię wokoło. Dosyć dużo, nawet metr szerokości tutaj musi być zabezpieczony. Następnie przykrywamy to wszystko agrowłókniną i taka trawa pampasowa powinna nam bez problemu, może nie bez problemu, ale z łatwością przezimować i odbić na następny rok. A właśnie, następny rok. Przychodzi marzec, odkrywamy agrowłókninę, dziewięćdziesiąt dziewięć procent pędów suchych, ale jest kilka zielonych. Co wtedy robimy? Ścinamy wszystko na około pięć centymetrów praktycznie przy samej ziemi, ale zostawiamy te zielone pędy źdźbła, ponieważ trawa pampasowa jest trawą zimozieloną. Co ciekawe, w naturalnym swoim środowisku, także e, takie zielone źdźbła jak najbardziej pomogą roślinie przy starcie w nowym sezonie. Trawę pampasową przez pierwszy rok również możemy przezimować w donicy, w jakimś chłodnym pomieszczeniu, nieogrzewanym garażu czy czymś w tym rodzaju. Ale co jeśli już piąty raz próbujesz przekonać się do trawy pampasowej? Albo jesteś młodym ogrodnikiem i boisz się zaczynać swoje przygody z tak wymagającą rośliną jak trawa pampasowa, jeśli chodzi o przezimowanie. To samo pytanie zadał sobie pewien biolog, który pomyślał sobie, co jeśli połączyć piękno trawy pampasowej z mrozoodpornością równie pięknego miskanta chińskiego. Tak powstał erianthus ravanea, czyli trawa reweńska, nowość na polskim rynku, jak i na światowym rynku ogrodnictwa. Jest to mieszanina e, miskanta chińskiego z trawą pampasową. E, tutaj widać przede wszystkim przez grubsze źdźbła niż trawy pampasowej, że to można pomylić z miskantem chińskim, natomiast kwiatostan mimo wyraźnego tutaj udziału miskanta chińskiego jest jak najbardziej mm, e, klonem wręcz trawy pampasowej. Stosunkowo dużo, duża mrozoodporność sprawia, że jak najbardziej polecam ją dla takich amatorów, ewentualnie osób, które po prostu mają dość trawy pampasowej i jej zimowania. Także jeżeli kiedyś traficie na artykuł albo produkt nazywany trawa pampasowa mrozoodporna, to nie jest to fake, ale dosyć mało ścisła nazwa dla trawy reweńskiej. To też nie jest trawa pampasowa w odmianie erianthus ravanea, bo to jest oddzielny gatunek, natomiast jest to kuzynka trawy pampasowej. Świetna na sam początek przygody z ogrodnictwem. Uwierzcie mi, chciałbym Wam pokazać, jak osłaniam tam trawę pampasową, natomiast jest dosyć za wcześnie, ponieważ mamy jeszcze wrzesień, jak to nagrywam, także mógłbym z, z więcej krzywdy niż dobrego zrobić trawie pampasowej, ale to jest idealny moment, aby zareklamować naszego Instagrama, gdzie na naszych Instastory będą pojawiać się takie rzeczy jak okrywanie trawy pampasowej, czy coś w tym rodzaju, jakieś cięcia i tak dalej, jeżeli nie będzie czasu na montowanie filmów na YouTube. Także zachęcam do obserwacji nas. Ostatnio pochwaliłem się pięknymi gaurami, które zakwitły jeszcze przed zimą. Także zachęcam Was również do komentowania, subskrypcji i pisania komentarzy, czy co Wam się podobało, co Wam się nie podobało. Może macie jakieś pomysły na inne filmy. Także widzimy się następnym razem. Cześć!